No. No bo dzisiaj miałyśmy się spotkać rano, ale ja sobie chciałam dłużej pospać.
Proszę?
Ja chciałam sobie dzisiaj dłużej pospać.
A ja dzisiaj tam się nie spotkałam.
No, tak, no.
No nie, nie, nie. Bo mi głowa spokojna jest dzisiaj, no ja nie jest
No wiem, wiem. O.
Bo ja się dzisiaj nie spotkałam.
No.
To musimy ustalać jakiś tam dzień.
Jakiś inny. W dogodniejszy No, dogodniejszy.
Jakiś sobotę albo tak.
Nie, bo ja dzisiaj też stwierdziłam, że tak chcę sobie pospać, bo ostatnio mam dużo do pracy strasznie.
No ja mi się dzisiaj tak
No, a, a wieczorem będę na mszę i sobie myślę, że to bez sensu już wieczorem.
No tak, trzeba
Tak to sobie w końcu pospałam, tak do dziewiątej wstałam. No, także całe życie.
No, Ale ja sobie nie, ja
No, wiem. Więc ja po prostu ten No.
Jezu, Tyś jest światłością mej duszy, niech ciemność ma nie przemawia do mnie już. Jezu, Tyś jest światłością mej duszy, daj nam moc przyjąć dziś miłość Twą. Jezu, Tyś jest
światłością mej duszy, niech ciemność ma nie przemawia. Jezu, Tyś jest światłością mej duszy, daj mi moc przyjąć dziś miłość Twą.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jak zwykle o piętnastej gromadzimy się przy Jezusie Miłosiernym, by błagać Go o miłosierdzie dla nas w naszych sprawach, ale też dla całego świata. Gromadzimy się tutaj w Sanktuarium Najświętszego Imienia Jezus. Gromadzimy się w świątyni, gromadzimy się za pomocą internetu z całego świata tutaj. Wyciszmy teraz nasze serca, wzbudźmy intencje, żebyśmy bardzo świadomie Pana Boga o to miłosierdzie prosili. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, Jezu,
ufam Tobie. ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno,
módl się za nami.
Błogosławiony Michale Sopoćko,
módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi,
módl się za nami.
Święty Józefie,
módl się za nami.
Kochani, bardzo Wam dziękujemy, że jednoczycie się z nami w modlitwie tutaj w Sanktuarium Najświętszego Imienia Jezus w Łodzi. Zachęcamy, żeby nasz kanał subskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dać kciuka w górę. Można też wejść na stronę w w w kropka iskra kropka jezuici kropka p l. Strona to jest taka inicjatywa Koronka w każdym domu. Wiele tysięcy miast, kilka tysięcy miast już się zaznaczyło, że się z nami łączy. Można tam się do tej inicjatywy dopisać. Teraz w chwili ciszy posłuchamy fragmentu z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Później będzie błogosławieństwo. Gdyby ktoś z Was chciał dzisiaj też być jeszcze na różańcu czy na mszy świętej online, to o siedemnastej trzydzieści zaczyna się na tym samym kanale transmisja różańca. Potem też od razu jest Eucharystia. A na kanale Mocni w Duchu Dzieciom jutro o dziesiątej też transmitowana msza święta dla dzieci.
Numer pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. W pewnej chwili, kiedy mnie prosiła pewna osoba o modlitwę, kiedy spotkałam się z Panem, powiedziałam Mu te słowa. Jezu, ja kocham szczególnie te dusze, które Ty miłujesz. A Jezus mi odpowiedział na te słowa. A ja udzielam szczególnych łask tym duszom, za którymi się wstawiasz do mnie.
Jezu, Ty jesteś miłośnikiem ludzkiej duszy. Chcesz tej duszy dawać życie i to życie wieczne. Chcemy się tego od Ciebie uczyć. Otwieramy się przed Tobą, prosimy, błogosław nas. Ożywiaj i posyłaj do innych, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Jezu, ufam Tobie. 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 Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.